Cześć, witajcie, a dziś zapraszam Was do mojej recenzji najnowszej opaski od Huawei, czyli Smart Band 9. Zacznijmy od wymiarów i wyglądu. Opaska Huawei Band 9 waży zaledwie około 20 gram i ma jedynie 9 mm grubości. To sprawia, że można nosić ją przez cały dzień, a nawet spać w niej bez jakiegokolwiek dyskomfortu. Dodatkowo mamy tutaj delikatnie zaokrąglone krawędzie ekranu, a sam wyświetlacz to AMOLED o przekątnej 1,5 cala. Huawei Band 9 jest dostępny w 5 wersjach kolorystycznych: czarnym, różowym, białym, żółtym oraz niebieskim. Korpus opaski pokryty jest powłoką z włókna polimerowego, a sama opaska ma certyfikat pyło i wodoszczelności do 5 atmosfer. Opaska została wyposażona w multum opcji sportowych, takich jak wszelkiego rodzaju dyscypliny biegowe, pływackie czy stacjonarne. Niestety na jej pokładzie nie znajduje się moduł GPS, więc lokalizację musi pobierać z podłączonego do niej telefonu. Ponadto opaska umożliwia dokładne monitorowanie tętna, poziomu saturacji oraz poziomu stresu. Opaska pozwala również m.in. zlokalizować nasz telefon, sterować odtwarzaniem muzyki na telefonie, zdalnie wykonywać zdjęcia oraz korzystać z funkcji budzika, stopera czy latarki. Opaska działa zarówno z telefonami z Androidem, jak i z iOS. I co najważniejsze, Huawei Band 9 oferuje do tego nawet do 2 tygodni działania na baterii przy średnio intensywnym użytkowaniu lub do 9 dni przy włączonych opcjach sportowych. Natomiast w razie potrzeby producent obiecuje, że wystarczy zaledwie 5 minut ładowania, aby opaska działała przez kolejne 2 dni. Huawei Band 9 kosztuje 249 zł, co jest moim zdaniem naprawdę kuszącą ceną. Opaska wygląda naprawdę bardzo dobrze, mamy multum opcji branych rodem ze smartwatchy, a także posiada bardzo dobrą baterię i dzięki temu mogę śmiało ocenić ją na duży plus. A Wy co sądzicie o tym modelu? Śmiało piszcie w komentarzach, zostawcie łapkę w górę, jeśli film Wam się spodobał i subskrybujcie po więcej.